Hej wszystkim wam, YouTubewiczom. Tutaj Dani80.pl z grą Diablo 3 już w odcinku 5. To więc, co robimy? Mamy znaleźć jakieś symbole honoru, żeby dojść do krypty starożytnych, tam nefalemów albo coś. No to myślę, że będziemy się miło zabawiać dzisiaj w tych terenach. Wchodzimy do butwiejącego lasu, no i jedziemy z tą akcją. Górą pójdziemy.
Powstrzyma mnie!
Aha, ja mam to coś. Co mamy?
Ghule są znacznie silniejsze niż większość ożywionych umarłych. Nienaturalną wytrzymałość zawdzięczają straszliwym praktykom pożeraniu ludzkich zwłok. Paradoksalnie to w tym momencie są najmniej niebezpieczne. Nie należy im jednak przeszkadzać, aby nie zostać samemu pożartym.
Spoko. Aha, ja mam tą pułapkę. Panie... A. Dobra, tam mamy pierwsze zejście, ale sobie ogarniemy już tutaj dookoła szybciutko. Jestem troszeczkę mało ogarnięty dzisiaj. Bo wróciłem z pracy, już też jest dość późna godzina. Koło 12. Dobra. Łup. Ciu, ciu, ciu. No, fajne. No, przestańcie lecie.
Dobra, zakręcimy takie kółko i wrócimy. Z powrotem. Nie lubię tych kulek. Trochę zmienili tą grę. Mi się tak za bardzo to nie podoba. Dobra.
Kiedy to wszystko się skończy, otworzę gospodę. Może przeżyję.
Nie mogłabym wrócić do takiego życia.
Będę o tobie pamiętać, gdybyś szukała pracy.
Może wystarczy, że cię odwiedzę.
Wiele lat badaliśmy z wujkiem Dekardem takie miejsca. Wspomnienia wracają.
Tam jest coś na górze do zebrania, już widziałem. Tylko nie wiem, o co chodzi.
Ciekawe, kto pozabijał tych żołnierzy.
Jest tylko jeden sposób, żeby się dowiedzieć.
Oczywiście kliknąć to gówno, nie? Aha, to jest fajny questik akurat to. Wyjątkowa kusza, nie, dzięki. Jeszcze ogarniemy.
Wygraliśmy!
Wow. To nie musisz mi krzyczeć tutaj. Tam jest teleport, a to za chwilę. Dobra. Wszyscy? Co to za sierp? Dla barbarzyńcy. Okej, tablica pamiątkowa.
Mam złe przeczucia.
A ja nie.
Ojeb.
Przejmijcie wzgórze, bracia! Nie pozwólcie, aby wpadło w ręce tych psów!
Ja chcę przejść.
Za mało dyscypliny. Potrzebuję więcej dyscypliny.
Ten ostatni szkielet był jednym z ludzi Alaryka, ale i tak nas zaatakował.
Śmierć wypacza panu.
Naszych wrogów jest legion, ale nie wezmą nas bez walki. Musimy utrzymać ich tutaj, dopóki klucze do świątyni są ukryte przed ich przywódcą, tą bestią Nerezą. Musimy walczyć do ostatniej kropli krwi.
Dobra, wbijemy najpierw tamtą.
Uwielbiałam podróżować i poznawać świat.
Ale teraz ogarnął go cień.
Tak, kiedyś było inaczej.
Alarik twierdzi, że nasz lud może przetrwać nadchodzącą bitwę, ale w jego oczach widziałem prawdę.
No.
Dlaczego kazał mi bronić symbolu honoru? Te pokraczne stwory mordują w lesie moich ludzi, a ja nie mogę nic zrobić.
Lekka kusza. Oh, fuck, zawsze zbieram to, czego nie chcę. Co? Ale krótko, ale fajnie. Coś wyskoczy bankowo. Albo i też nie. Dobra, wynosimy się stąd, zanim się coś stanie. Nawet fajnie złoto leci. Tak mam w piezdec tego złota. Dobra, przejdziemy się tak dołem i zagarniemy cały ten dół przy okazji. Coś tam z nami leci.
Ale pochowali niektóre rzeczy, ale dobra. Co tu mam w ogóle? Fortuna, coś... No dobra, więcej złota. Aha, dlatego chyba. Dobra, tam nie wnikam. Ktoś za nami biegnie. Ale już nie. Dobra. Dobijemy tutaj jeszcze. Wchodzimy.
Tęsknię za Caldeum.
Za czym konkretnie?
To piękne, otwarte miasto. Żyje handlem i nowymi ideami. Zawsze można tam zobaczyć i posłyszeć piękne rozmowy wskazujące.
O man.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Ciebie trzeba zabić.
Muszę mieć więcej nienawiści.
O! Idzie, nawet fajnie. A fajnie, bo się ukręca jeszcze. Jeszcze coś tutaj jest.
Najpierw tą skrzynkę zobaczymy, zejdziemy tam na dół. Oszczep aniołów, kasa, miksturka jakaś. Tak fajnie dropi. Zanim to zbierzemy, to jeszcze pójdziemy na dół szybciutko. Mam nadzieję, że będzie jeszcze parę przeciwników. Sekela nie chcemy. Nope. Tą siekierę wziąłem. Niechcący, ale chcący. O. Nie, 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 nie. Sorry za to. Nie ten klawisz nacisłem. Mniej więcej teraz wiecie, jakie mam osiągnięcia, jeżeli zdążyliście sobie zatrzymać. Symbol światła, dobra, bierzemy. Dobra, symbole na piedestałach to mam też dalej tu zrobić, czy muszę wrócić? Chyba muszę wrócić tam. To postawić, ale do końca sobie zeksplorujemy tą mapkę. No mamy wracać, ale na pewno sobie zobaczę całą mapkę do końca. Może się trafią na coś jeszcze przeciwnicy, fajnie. O. A, teleport się sam już załączył. A, zakręćmy tutaj. Aha, dobra, już się odkryło. Skórzane mankiety jakieś. Zawińmy tam. O, tą kapliczkę na sam koniec dać, ale fajnie.
No to był cały lasek zrobiony. Teraz mamy tam iść poustawiać i jazda na kolejnych. A tu Lela. Złota nie zostawię. Trololo, la la. Ale fajnie się bawię. Przepraszam bardzo, jak ja mam tam wrócić? Jak jest tu most zamknięty? What the fuck? Dobra, użyjemy sobie teleportera. Przejdziemy na ten teleport, co tutaj był prędzej. Bo tamten działał. Bo jak już tu jesteśmy. Bo coś się spieprzyło, widzę. Też mi się coś z nagraniem spieprzyło przed chwilą. Że już to naprawił. O, nie, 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 nie. Zakładamy. O, twoją dupę, żeby kurwa ładniejsze było. Sztylet nie, to też nie, to też nie. Tutaj 80 życia. O, możemy sobie podmienić. To zarzucimy tutaj.
Kiedyś jednością było, na cztery się rozdzieli. Choć trzech jednym się stanie, nigdy więcej czterech jednością nie będzie.
A, obrażenia, ale tracę. To to samo. O. Aha, to były spodnie, dobra. Dobra, przejdźmy przez ten teleport. Butwiejący las, tutaj zapomniana świątynia. Nie, się coś popsuło z tamtym przejściem po prostu. Czekaj, zobaczmy. Kurwa, teraz się zrobił, nie? Mogę z nim jeszcze zagadać?
Którzy posiadają symbole światła i honoru, mają dostęp do naszej świątyni. Połóż je na piedestale.
Dobra. Otrzymane PD. Dobra.
Świątyni.
Okej, wbijamy do środka.
Wejdź i pokonaj strażników, choć to moi bracia będą chcieli cię zabić.
Dobra, też mam pusty ekwipunek, to możemy...
Budowlę podwodnej rzeki.
Weź tą miksturę. No, nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Wykończyliśmy ich.
Przecież cię zabiłem. No. O man. Kolejny poziom. Ale jest okej.
Kamień świata się zmieni. Nasze dzieci rodzą się słabe i żyją krótko. Demoniczna Nereza obiecała przywrócić im moc, ale zamiast tego przemieniła je i wysłała, aby walczyły przeciwko nam. Możemy zginąć, ale nie wcześniej niż odeślemy ją z powrotem do płonącego piekła.
Okej. Niech wam będzie.
Siłą dorównujesz naszym największym bohaterom. Jak myślisz, kim cię to czyni?
Nie wiem.
Możesz wejść do naszego sanktuarium.
Co został? Jakiś zjebany pas.
Dzielna bohaterka tyle się nawojowała, a teraz zginie.
To znowu ty.
A kogo to ze sobą sprowadzasz? Córkę Adri? Jest w niej potężna moc. To bez znaczenia. Wkrótce matka podzieli swój los z tobą. Ta część miecza jest moja! Przelejcie ich krew!
Co miała na myśli, że matka podzieli mój los?
No to...
To znaczy, że ona żyła przez ten cały czas?
Próbuję cię zwieść. Nie słuchaj jej.
To zbyt łatwo nam poszło. Bawi się z nami. Musimy szybko wracać do wujka Kaina.
No spoko. Błyszczący fragment miecza.
Okej, mam zadupiać do Tristram i zagadać. Okej. I to będę mieć mały...
Magda depcze nam po piętach. Musimy szybko znaleźć ostatnią część.
Pamiętam blask, mknący w kierunku...
To na pewno Wortam.
Doskonale, Leo.
Dobra, spróbujemy jeszcze tylko Wortam zaś.
Walczyłeś już z tym sabatem?
Trudno powiedzieć.
Co masz na myśli?
Sabat.
Skoro
Żywi zmarli.
sami...
Jestem pewien.
Więc kiedy stary Tristram...
Ojciec, kiedy zawracał?
Ale tak.
Nie.
Dobra, zagadujemy tylko.
Tracisz czas uganiając się.
Ależ znałem...
Nie.
No.
No nie, no nie mogę, no nie. Zawsze coś wypada. Ale mam dużo tych rzeczy. Jak będę mieć zapełniony ekwipunek, to dopiero wtedy zawalę pierwszą skrytkę, to dopiero kupię sobie kolejną skrytkę. Bo tak się to tego nie opłaca. Dobra, to patrzymy. Patrzamy. Może sobie naprawimy jeszcze. Na pewno się coś uszkodziło. O, niedużo. Dobra, ja myślę teraz, żeby zakończyć odcinek. Chyba będzie krótszy. 20-30 minut może. Tą kolejną to zobaczymy się już za niedługo z kolejnym odcinkiem. No to tak. No to dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was wszystkich do subskrypcji mnie na moim kanale Dani80_pl. Na razie jest jedynka, ale za niedługo będzie się chyba nazywać Studios. Mam nadzieję, że uda mi się tak to zrobić jakoś. Dobra, to dzięki wam i cześć.